Ok. Idziemy sobie do takiej pół butterfly'a, do takiej połówki. Ta nóżka jest tutaj w środku, żeby tak naprawdę jakby coś się stało, możemy to przytrzymać. I teraz ta ręka idzie na ukos. Mogę złapać sobie tutaj bark, jak chcę. Tutaj jeszcze jest taka pozycja, w której możemy sobie przejść, jak chcemy, ale jeżeli idę do barek, do którego teraz będę szła, chcę mieć rękę na ukos i moim barkiem tak naprawdę zahaczam w jego bark, tak? I teraz moja głowa jest tak naprawdę naprzeciwko jego, tak? Ta głowa jest super bardzo ważna, bo jeżeli on będzie na mnie się pchał, to bardzo łatwo mi ściągnąć tę rękę na dół. Jeżeli moja głowa tutaj będzie i on będzie pchał, jest o wiele gorzej, tak? I teraz co robię? Tak naprawdę łapię sobie underhooka z tej strony, łapię za nadgarstek. Jak teraz tutaj to zrobiłam, będę się tak naprawdę odpychała górną częścią mojego ciała do jego ręki i moja głowa będzie szła do góry, a moja prawa noga, która leży teraz na macie, będzie szła na jego bioderko, tak? Czyli tak naprawdę przytulam się do ręki, do barku. Tu i tu. Teraz stąd wchodzi druga noga. Co teraz chcę zrobić i nie ma takiej kontroli, chcę albo butterfly grip mieć, albo nie wiem, jeżeli lubimy ten łokieć, to łokieć, ale ja lubię butterfly gripa. I teraz tutaj co chcę zrobić, to położyć jego rękę pomiędzy moim barkiem a moją głową i przytulić to wszystko razem. Bo teraz jak będę schodzić na dół, czy jak schodzę teraz na dół, wszystko tu jest połączone, nie ma, że ta ręka idzie później albo coś, jest wszystko połączone razem. Przytulam jego nadgarstek, wyczuję jego nadgarstek, wyczuwam jego nadgarstek, to znaczy, że teraz kładę się na bok, łapię za swój łokieć, łokieć ściągam na dół i odciągam go od siebie. I tutaj non-stop trzymam telefon. To jest bardzo ważne, żeby ten nadgarstek nie latał tak w tej we w tej, żeby on sobie potem tej ręki nie skręcił i uciekł.